Dobry wieczór Państwu. Szanowni Państwo, od wielu lat spotykamy się przy tym wspomniku, ale nie tylko przy tym. Spotykamy się przy różnych ważnych uroczystościach i często mówimy o zgodzie narodowej, o tym, żeby w końcu te podziały gdzieś zostawić z boku i pracować dla dobra społeczeństwa. Tak, żeby ta historia, która miała miejsce 38 lat temu, nie powtórzyła się, żeby nie było barykady i jednych po jednej stronie, drugich po drugiej stronie.
Każdego roku był z nami też pan starosta. No, niestety tym razem sprawy wyjazdowe ważne, nie ma go wśród nas. Może pan Piotr Regec coś by powiedział w imieniu
swoim. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Dziś jedno słowo jest odmieniane przez wszystkie przypadki. Tym słowem jest pamięć. Pamięć o ofiarach stanu wojennego, choć to określenie jest chyba nie do końca prawdziwe. Ale czy oprócz pamięci nie powinniśmy dzisiaj zastanowić się i przypomnieć sobie jeszcze jedno ważne słowo? Prawda. Prawda o stanie wojennym między innymi. Nie tak dawno podczas jednego ze zgromadzeń padło określenie kultura stanu wojennego. I do tego jeszcze padły słowa, no były tam jakieś drobne incydenty. Bardzo przepraszam, ale czy drobnym incydentem można nazwać śmierć górników kopalni Wujek, niedaleko nas w Lubinie, ofiary 17-letnie, o których dzisiaj wspomniał proboszcz w czasie mszy? Czy można mówić o podziałach w społeczeństwie, kiedy ktoś tą prawdę w ordynarny sposób próbuje fałszować? To nie są podziały. To jest bardzo prosta zależność. Są ci, którzy chcą i powinni mówić prawdę, i są ci, którzy tą prawdę próbują zafałszować.